Dzień dobry, Łuksik Patryk, firma Wialan. Znajdujemy się w miejscowości Kupiatycze, powiat przemyski, województwo podkarpackie. Za nami nasze poletka pszenicy ozimej, dwadzieścia odmian, jak Państwo możecie pamiętać z poprzedniego nagrania z jesieni. I chciałbym dzisiaj Państwu pokazać, jak nasze poletka wyglądają na dzień dzisiejszy. Przygotowałem dla Państwa cztery okazy pszenicy. Tutaj chciałbym Państwu pokazać, mam nadzieję, że widoczne pierwsze kolanko, już dość wysoko, bo ponad centymetr, ale niestety nie dało się wcześniej wjechać ze względu na warunki pogodowe. Tak jak Państwo widzicie, tutaj delikatne przebarwienie, ale to jest pozostałość po R S M-ie. Jeżeli mogę powiedzieć o zdrowotności pszenicy, pszenica jest zdrowa, może i też ze względu na to, że nie była dość wcześnie siana oraz jest to stanowisko po burakach cukrowych. W skład pierwszego zabiegu fungicydowo-regulacyjnego będzie wchodził Haton w dawce zero przecinek osiem plus antywylegacz w dawce zero przecinek cztery, do tego Acrisio Flex w dawce zero przecinek sześć, ponadto Ferti M C trzydzieści trzy w dawce trzech kilogramów, perytroid na jakiegoś szkodnika oraz oczywiście Adiware P H w dawce zero przecinek dwa litra. Proszę Państwa, pszenica, jeszcze tak odnośnie jej pokroju, w zależności od odmiany wykształciła od czterech do sześciu rozkrzewień. Jeżeli chodzi o łan, myślę, że gęstość łanu, myślę, że jest całkiem w porządku, bo tutaj z Maciejem manewrowaliśmy też gęstością wysiewu oraz specyfikacją danej odmiany. Także albo zagęszczaliśmy, albo zmniejszaliśmy normę wysiewu. Życzę Państwu dobrej pogody, dużo ciepła, spokojnego weekendu majowego oraz do zobaczenia, do usłyszenia w następnych filmach.
Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Gierałtowice na Śląsku w powiecie gliwickim. Za mną całkiem niezły rzepak. Jak popatrzymy na tą roślinę, gęby do jedzenia może nie ma za wielkiej, z racji tego, że mamy tu pewnie do czynienia z podeszwą podpłużną. Natomiast co chciałem powiedzieć, to jest rzepak, który trzy tygodnie temu miał być do likwidacji. Obsada była poniżej dziesięciu sztuk na metrze. Tak średnio żeśmy wyliczyli, natomiast stwierdził właściciel gospodarstwa, że zostawiamy ten rzepak, co będzie, to będzie, ale dzisiaj wiemy, że to była bardzo dobra decyzja. Postanowiliśmy go tylko odpowiednio dobrze poprowadzić, podać mikroelementy, porządne fungicydy, ochronić insektycydowo i mamy co mamy. Tutaj poparzenia jedyne co, to po zabiegu R S M-em, ale tak naprawdę, szanowni Państwo, wygląda to super. Następnym razem zastanówcie się, czy takie plantacje trzeba likwidować. Rzepak potrafi się odwdzięczyć, jest to mocna roślina, wdzięczna, więc zastanówcie się dwa razy, czy chcecie coś takiego likwidować. Do zobaczenia wkrótce, pozdrawiam.
Dzień dobry Państwu, mamy dwudziestego siódmego kwietnia, pierwszy dzień już od dłuższej chwili, w którym świeci słoneczko, da się coś robić w polu, jak widać opryskiwacze ruszyły na całego w pole. Tam z tyłu daleko, ledwo widoczne właśnie nasz gospodarz wykonuje zabieg regulacyjno-fungicydowy w pszenicy. Jesteśmy w miejscowości Święte w powiecie jarosławskim, w województwie podkarpackim. Znajduje się właśnie na polu produkcyjnym państwa sanockich, oczywiście pole pszenicy ozimej. I tak, proszę Państwa, w tym momencie na dzień dzisiejszy już jesteśmy tutaj po dwóch dawkach azotu i jesteśmy już po zabiegu zerowym opartym o Fortis miedź mangan oraz Fortis Duotop, czyli cynk z manganem. No i tak jak widać tam z tyłu, w tym momencie wykonujemy zabieg oparty o e, takie produkty jak Optimus, antywylegacz, e, Hatton w połączeniu razem z Acrisio, czyli mieszanka totalna, e, jeśli chodzi o działanie fungicydowe. Oprócz tego jeszcze mm, zastosowaliśmy w tym zabiegu Fertiagro M C trzydzieści trzy, no i oczywiście Adiuvarę P H w celu poprawy e, działania całej tej mieszaniny. Pszenica w tym momencie znajduje się w tej fazie, widać tam jakieś małe uszkodzenia e, po nawozach. Jeśli chodzi o zdrowotność, póki co jest bardzo dobrze, e, aczkolwiek można się spodziewać, że tutaj już niedługo by wskoczyła nam septorioza, która jest już widoczna na przykład na jęczmieniu czy innych zbożach. Faza rozwojowa, chyba widać w tym momencie pierwsze kolanko nawet nam lekko odskoczyło. Za chwilę przeniosę się na poletka doświadczalne rzepaku, gdzie będzie dalsza część relacji. Proszę Państwa, jeszcze zanim przejdę do rzepaku, temat, który w tym momencie nurtuje wiele gospodarstw. Chodzi oczywiście o siew kukurydzy. Tak przedstawia się temperatura ziemi na chwilę obecną. Kolejno zaczynając od zachodu, to jest Kazimierza Wielka, to jest osiem i pół stopnia.
Radłów koło Tarnowa to jest dziewięć stopni, Makowisko koło Jarosławia dziewięć przecinek dwa oraz Nechrypka osiem przecinek sześć. Jeśli chodzi o średniodobową temperaturę ziemi z ostatnich czterdziestu ośmiu godzin, to kolejno znowuż od zachodu to jest osiem przecinek trzy, następnie dziewięć przecinek trzy, Jarosław osiem przecinek osiem i Nechrypka u pana Maćka dziewięć przecinek trzy stopnia średniodobowo na głębokości siewu, no może nawet odrobinę troszkę głębiej. No, gdyby nie te deszcze, pewnie kukurydza w wielu gospodarstwach byłaby już posiana. Deszcz zrobił niechcąco dobrą robotę i kukurydza teraz pójdzie do fajnej, ciepłej ziemi. Prognozy są obiecujące, temperatura ma się wreszcie znacznie podnieść. Pewnie powoli będzie można zaczynać już na spokojnie na całego siać kukurydzę. No i jesteśmy na poletkach doświadczalnych rzepaku. Tak to się prezentuje w chwili obecnej. Jeden z ładniejszych łanów, jeśli chodzi tutaj o teren Podkarpacia. Aczkolwiek mając w pamięci dwa lata wstecz, dwudziesty ósmy kwiecień, czyli tak jakby dzień jutrzejszy, rzepaki były wtedy w pełni kwitnienia, miały ponad metr sześćdziesiąt wysokości. No, temu troszkę brakuje, ale to już wyregulowała pogoda. Tak rzepak się prezentuje od środka na chwilę obecną. Żadnych przebarwień, żadnych uszkodzeń po szkodnikach. Widać, że zabieg zerowy oraz zabieg z ubiegłego tygodnia, czyli, czyli regulacyjno-insektycydowy, zrobił swoją robotę. Ten zabieg był oparty o takie produkty jak Simveri, Stilmor, Karnadine, Kaiso, Fortis Bor Molybden oraz Adiuwary P H. Jeżeli dzisiaj pogoda pozwoli, to wjedziemy tutaj jeszcze z jednym zabiegiem fungicydowym na tak zwany zielony pąk. W jego skład będą wchodziły Zakeo, Kestrel, Kaiso oraz Fortis Bor Molybden i M C trzydzieści trzy. No, zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało. Do kwitnienia na pewno jeszcze, jeszcze chwilka. Do zobaczenia w następnych relacjach.